Kolejną niesamowicie ważną postacią na drodze Starego Testamentu, o której trzeba powiedzieć w tych kolekcjach, jest na pewno Abraham, ojciec wiary. No i z pewnością widzimy tutaj bardzo wielkie podobieństwo jego drogi, jego wychodzenia, nieustannego pielgrzymowania do tego, czym w istocie jest Wielki Post, bo rzeczywiście Wielki Post też można porównać do wyruszenia w pielgrzymkę. No i Wielki Post jest też związany z ofiarą, tak? A... Ta w życiu Abrahama była bardzo obecna. Najpierw przeżywał ze swoją żoną Sarą wielki dramat bezdzietności, a później, kiedy już ten ukochany syn pojawił się na świecie, to Bóg zażądał od Abrahama tej najwyższej ofiary, ofiary syna. I no, trudno tutaj nie, widać, nie widzieć odniesienia do tej największej najświętszej, ofiary. największej ofiary, którą Bóg złożył na krzyżu Wielki Piątek właśnie oddając za mnie, za Ciebie swojego Syna Jezusa Chrystusa. Bardzo często w takim codziennym rozumieniu ofiary składanej z Izaaka, czasami także przez to, że mamy takie w pamięci obrazy wynikające z historii sztuki, z malarstwa, wydaje nam się, że ten Izaak to był taki bardzo malutki chłopiec, którego można było zmusić do tego, żeby... Poszedł ze swoim ojcem na górę Moria, łatwo go było związać. Tymczasem z pisma świętego wynika wprost, że to był dojrzały mężczyzna, pewnie 30-40-letni, więc to nie był ktoś, kogo ojciec mógł zmusić do, do ofiary. Izaak jest silnym mężczyzną, który mógł się sprzeciwić, mógł się przeciwstawić woli swojego ojca, i w tym chyba najbardziej widzimy jego podobieństwo do Jezusa Chrystusa. Abraham jest ojcem wiary, to znaczy tym, który zrobił pierwszy krok. To jest ktoś, kto jako starzec dowiaduje się, że jego życie ma się całkowicie, totalnie zmienić. W tych przypadkach, gdy rozmawiamy o osobach u progu zupełnie nowego życia, ale o osobach dojrzałych, często myślę o papieżach, o, o mężczyznach, którzy jako bardzo dojrzali ludzie, czasami starcy. Dowiadują się, że oto coś, co miało być emeryturą, spokojną starością, odpoczynkiem, będzie początkiem najaktywniejszego i najbardziej odpowiedzialnego etapu w życiu. I tutaj trochę widzę podobieństwo Abrahama do Kościoła. Znaczy, Kościół wydaje się być stary, dojrzały, u kresu pielgrzymki, tak niektórzy sądzą, a jednocześnie zupełnie nowy i ciągle z tą samą odpowiedzialnością. Tak, no niewątpliwie też ten ołtarz ofiary jest zapowiedzią. Eucharystii w kościele i tej już bezkrwawej ofiary, którą, która się dokonuje na, na każdym ołtarzu. Ale kiedy powiedzieliśmy o wymiarze wielkiego postu w tym życiu Abrahama, to trzeba jeszcze powiedzieć, że jest on chyba takim wzorem, wzorem rozeznawania woli Bożej, tak? to znaczy sytuacji, w której Bóg. Ma konkretną misję dla Abrahama i wyraża to nawet zmianą imienia, to Abraham odpowiada na to i zanim się wydarzyła cała sprawa z Izaakiem, prawda, to wcześniej była zgoda, większa zgoda, całościowa zgoda na Boży Plan w życiu Abrahama, rozeznanie tej drogi no i odważne jej podjęcie, nawet właśnie co wiązało się nawet ze zmianą imienia. Tak? Przybraniem imienia, które w temisie już, już wyrażało. I myślę, że dla, dla nas, ludzi wiary, Abraham jest ojcem także w tym poszukiwaniu woli Bożej, w poszukiwaniu drogi, którą Pan Bóg chce nas zaprosić, żebyśmy w życiu kroczyli. No i też wzorem jakiejś odwagi. Pięknie, myślę, wyraża ten, ten aspekt no, chrzest, prawda? Kiedy przychodzimy już jako e, narodzeni ludzie, e, ale jeszcze nie mający imienia. E, imię jest nam nadawane podczas Chrztu Świętego, jest nam wyznaczona dzięki temu droga, konkretna droga do świętości. Szukamy w postaciach Starego Testamentu po pierwsze jakiegoś obrazu Wielkiego Postu, a po drugie obrazu Kościoła i Eucharystii. I trudno nie pomyśleć tutaj o tej uczcie, którą Abraham przygotował dla trzech gości. Zobaczył trzech, a jednego uwielbił, bo zobaczył w tej trójcy jednego prawdziwego Boga i zrobił rzecz niebywałą, bo nakarmił Boga. Nakarmił Boga chlebem, nakarmił jagnięciem. To jest taki obraz tego, co się dzieje także w kościele. To znaczy, Bóg karmi nas, przychodzi w gościnę, do namiotu, którym myśmy wybudowali, i y, y, chce być także nakarmiony przez swój lud. To znaczy, chce doświadczyć tego, że, y, że następuje jakaś taka przepiękna wymiana y, darów. I ten obraz Trójcy Świętej, Ucztyła Abrahama, jest właśnie obrazem Eucharystii, który na przykład y, w cerkwiach prawosławnych y, umieszczany jest zawsze nad carskimi wrotami, po to, żeby to co zakryte, tajemnicze, to całe misterium Eucharystii, które dokonuje się um, zupełnie poza ludzkim wzrokiem, żeby można było wyobrazić sobie, patrząc na ikonę, um, Trójcy ucztującej u Abrahama i jednocześnie Trójcy, która przecież zostawia przy stole jednowolne miejsce dla um, każdego z nas. A więc patrzymy na Abrahama i widzimy i Wielki Post, i Kościół, i Eucharystię.